Zahir Kebab to marka gastronomiczna utworzona w dwa tysiące czternastym roku. Specjalizuje się głównie w kebabach. Aktualnie posiada około stu lokali w całej Polsce. Od około dwa tysiące siedemnastego roku Zahir Kebab idealnie wykorzystuje marketing wirusowy i R T M do celów reklamowych. Media społecznościowe marki przesycone są memami i śmiesznymi nawiązaniami do kultury, aktualnych wydarzeń oraz polityki. Meme marketing to ryzykowna gra. Nie znając historii memów i szerszego kontekstu obrazków, można w łatwy sposób stać się pośmiewiskiem. Administracja Zahir Kebaba jednak wie, co robi. Humor, jakiego używają w swoich mediach i komentarze pod postami nie pozostawiają złudzeń, że grupa docelowa to ludzie w przedziale od szesnastego do około dwudziestego piątego roku życia. Zahir Kebab używa Instagrama, YouTube'a i przede wszystkim Facebooka. O ile posty na Instagramie są tylko kopią postów z Facebooka, to można spotkać tam codzienne interaktywne relacje, takie jak filmy dokumentujące powstawanie megarollo czy głosowania na ulubiony typ mięsa. YouTube jest raczej marginalnym kanałem. Posiada zaledwie cztery przecinek sześć tysiąca subskrypcji i dziewięć filmów, choć dwa z nich posiadają wyświetlenia w granicach dwustu do trzystu tysięcy. Jeden z tych filmów nosi tytuł Malik Montana versus Super Mega Rollo Zahir Kebab. Wykorzystanie znanej osoby do celów marketingowych było dobrym pomysłem i przyniosło jako takie wyniki, ale brak systematyczności nie przebił marki przez algorytm platformy i następne materiały nie osiągają już tak spektakularnych wyników. Następnie mamy Facebooka, który jest głównym kanałem komunikacji marki z konsumentami. To właśnie tutaj marketing Zahir Kebaba jest najbardziej efektywny. Na przestrzeni ostatnich lat meme marketing stał się bardzo popularny. Korzystają z niego marki takie jak Żabka, InPost, Giuseppe czy K F C. Niektórym udaje się to w małym stopniu, niektóre robią to dobrze, a niektóre zyskują zasięgi na tak zwanym cringe'u, czyli postach tak żałosnych, że ludzie je udostępniają i szydzą z marki. Taką żałosną próbę podjęło na przykład K F C ze swoim burgerem alternatywki. Post zyskał duże zasięgi i dużo osób zareagowało pozytywnie, ale osoby zorientowane w temacie od razu wyczuły próbę wpasowania się w trendy na siłę, o czym świadczą dość mocno lajkowane komentarze pod postem. Z kolei firmą, która robi to dobrze, jest między innymi InPost. Zdarzyło się, że nawiązali do Kapitana Bomby, memów o morsowaniu oraz do twórczości Klocucha. Ale Zahir Kebab... Zahir jedzie po bandzie.
Zahira na tle innych marek wyróżnia to, że swój marketing opierają głównie na memach i interakcjach z konsumentami. Memy nie są tylko dodatkiem do ich fanpage'a, one są jego kwintesencją. Na Facebooku Zahir Kebaba znajdziemy, tak jak u pozostałych, memy, które zrozumie każdy, ale spotkamy też memy nawiązujące do żartów o dużych penisach i żółte komiksy, które są komercyjną wersją mocno niecenzuralnych zielonych komiksów sprzed dekady. Na zasięgi memów wpływa przede wszystkim moment, w którym się je opublikuje. Aby dobrze trafić w trendy, trzeba być zorientowanym w tym, co aktualnie dzieje się w internecie. Ilość memów o danym temacie, jaka powstaje jednego dnia, wypala go dość szybko, dlatego ważna jest szybka reakcja. I tutaj Zahir działa dosyć prężnie. Admini zareagowali na trendy i memy takie jak memy o morsowaniu, premiera gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, obrazki przedstawiające aerodynamikę homara, piękna i długa reklama apartu, wybory prezydenckie w U S A czy wzrastająca popularność chłopaków z baraków. Strona Facebook Zahir Kebaba powstała w dwa tysiące piętnastym roku. Pierwsze posty to zdjęcia otwarcia pierwszego lokalu, zdjęcia ekipy, proste grafiki przedstawiające markę, menu oraz lokalizację. Potem są to konkursy, ważne komunikaty, dużo zdjęć jedzenia i tematyczne, trochę żałosne obrazki odkopane gdzieś z dna grafiki Google. Pierwszy mem na stronie ukazał się pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku, co nakłada się z datą zatrudnienia nowego specjalisty do spraw social media Macieja Judasza, który, według informacji na LinkedIn, pracuje na tym stanowisku od maja. Jednak meme marketing nie był gwałtowną zmianą w kierunku w mediach społecznościowych. Priorytet postów zmieniał się w czasie. Pierwszy mem pojawił się dopiero w czerwcu, a na drugi trzeba było poczekać do stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Zahir był już znany z postowania memów na stronie. Za kolejną ważną datę możemy uznać pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to na stronie pojawił się pierwszy żółty komiks, przypominający internautom ich chore dzieciństwo. Post oczywiście był strzałem w dziesiątkę, o czym świadczą interakcje. Prawie dwa tysiące reakcji, sto czterdzieści jeden komentarzy i czterdzieści sześć udostępnień bez płacenia za post sponsorowany. Coś, co miało być tylko żartem na Prima Aprilis, okazało się świetnym pomysłem na budowanie zasięgu. Jeszcze w tym samym miesiącu pojawiły się trzy kolejne komiksy. Wszystkie uzyskały wynik około dwóch tysięcy reakcji. Wygląda na to, że wspomniane posty tylko utwierdziły markę w przekonaniu, że taki sposób marketingu przynosi bardzo dobre efekty i nie należy wciskać hamulców. Miejmy tylko nadzieję, że Komisja Etyki Reklamy nie będzie musiała interweniować.